No dzień dobry. Weź nie dzwoń. Ja nagrywam, nie słyszysz?
Dobra.
O. Do Jacka zadzwoniłem. Jacek powiedział, że jest w łazience, strzyże się na łyso. A ja mówię, to dobra, ja zaraz też idę do łazienki, będę strzygł się na łyso. Tak, nie całkiem łyso, ciut, ciut włosków tutaj jest. To od razu można jajca golić. <laughs> To śmiał się Jacek. O, rozpogodziło się. Słońce zaczęło świecić. Tak to jest właśnie. To długi film nie będzie. O, z tej okazji to sobie mleka się napiję. O, koszulkę zdjąłem, bluzę tu. Zdjąłem całe, ostrzyłem się pierwszą nożyczkami, całe te, później maszynką i odkręciłem kran. Zimną wodą sobie przymyłem się, włosy, żeby... A, nie ma, jest dobrze. O, dobrze, musiałem całe te, tylko...
Ja mo-
Ludzie się śmieją, tu nie się śmieją. Po co mam dwadzieścia pięć złotych, a byli do, do Orzysza, to dwadzieścia pięć złotych, to zamiast do fryzjera,
może ja pójdę do, w poniedziałek do fryzjera i, i obe, obetnę się.
to sobie sam się ostrzygłem.
A może ty mnie postrzyżesz?
A to se strzyć się, ja nie będę cię strzyg.
Ja ci zapłacę dwadzieścia.
Ja nie chcę twoich pieniędzy. Ja na stojąco, pach, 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 pach.
Wojtek, Wojtek,
No, no lepiej wyglądam, bo już rosły.
Wojtek, ty możesz otworzyć zakład fryzjerski sobie.
Jak ja szyłem, byłem byłem fryzjerem w zakładzie karnym kiedyś. osiem miesięcy strzygłem. To dziennie po czterdzieści sześćdziesiąt osób nieraz się strzygło.
I zapraszali na kawę, papierosa, chodziliśmy palić. No to właśnie takie to życie. A ludzie gadają głupoty, nie wiadomo co. Dwie lewe ręce. Ja sam się strzygłem drugi raz już teraz. Po co byłem u fryzjera, to trzeba się zapisać. A y, byłem w piątek, a było od jedenastej, od dwunastej, a ja byłem o dziesiątej. Musiałem pewne zakupy zrobić, całe te wszystko, co ja będę wracał się, to po prostu w inny sposób wykorzystam te pieniądze, a nie po prostu będę... No trzeba oszczędzać. Też lajtów nie robię, nie zarabiam. Tylko co nagrywam filmy, to mam, muszę czekać do dwudziestego pierwszego. A dwadzieścia pięć, dwieście pięćdziesiąt złotych ogółem dałem, nie zapłacił światło. A sąsiad cały ten jechał rowerem, powiedział, żeby zapłacić do Krzyśka światło, bo mogą obciąć światło. No i nie będzie niczego. Ty dostajesz co miesiąc pieniądze i nie płacisz. To tak samo jak w tamtym roku. Był też te, że w szpitalu był, pojechałem całe te, to tysiąc złotych ponad, tysiąc trzysta czterdzieści musiałem zapłacić za światło. To ja mam wszystko opłacać? To nie moje mieszkanie. Ja nie po to nagrywam, zarabiam, podatki płacę, wszystko po prostu karmię się, kupuję różne rzeczy. O, i jeszcze raz chciałem powiedzieć,
Idę schodów zmieść.
żeby po prostu Gosia ze Stanów zadzwoniła, napisała do Jacka, bo martwi się. No to za długi film nie będzie. A co będziesz ty robił?
Co mówisz?
A co ty będziesz robił?
Schodów zmiotę trochę. Wezmę.
No widzicie, jak to jest. O, właśnie chcę. Zacząłem tabletki brać. Mogę pokazać, co Rafał, co Przyniósł od, od picia alkoholu, żeby nie ciągnęło do picia i do palenia. A do palenia to zobaczcie. Ogółem Jacek kupił mi papierosy, to ja pokażę jednego papierosa. Zapaliłem. O, trzy razy. Nieraz się chce, to ogółem bardziej jest, są te, te, te tabletki, bardziej uspokaja organizm. Głowa nie boli, nie ciągnie do alkoholu. I z tego powodu zacząłem używać te tabletki i po prostu jestem z tego bardzo spokojniejszy, zadowolony i ogółem nie myślę o żadnym alkoholu, o innych ogółem nie wiadomo jakich rzeczach. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. I tak to właśnie jest. A słoneczko wyszło, nie ma chmur już. I dobrze. A ja mówiłem, no widzicie, sam no, no co, te o, gogiel mogiel co zrobił. No to widzicie, i z cukrem. A ja powiedziałem, to cappuccino mi zrób. No to nie zrobił. To ja mam za wszystko. Zobaczymy, co będzie dalej. Właśnie. No, widzicie moją fryzurę. Nie ma żadnych tych. No, super.